Miejski Ośrodek Kultury oraz Miejska Biblioteka Publiczna w Porębie serdecznie zapraszają na kolejne spotkanie Klubu Pasjonatów Historii Lokalnej. 16 sierpnia w czwartek o godzinie 17 w nowo otwartej pracowni Orange historyk Zdzisław Kluźniak przybliży postać pierwszego proboszcza parafii świętego Józefa w Porębie, księdza Franciszka Pędzicha. Jak zawsze nie zabraknie pokazu multimedialnego okraszonego ciekawostkami historycznymi. Szczegółowych informacji udziela sekretariat MOK pod numerem telefonu 32 67 71 073 bądź napisz maila mokporeba@boo.pl. Zapraszamy na stronę internetową www.mokporeba.pl.